Hej, witam Was na moim kanale, zapraszam Was na filmik z takimi moimi nowościami, nowości konserwacyjne, jak zwykle, ten sam filmik powtarza się u mnie cyklicznie. Kosmetyki, do których wróciłam i no co tam nakupiłam ostatnimi czasy, oczywiście to nie są jakieś tygodniowe zakupy, miesięczne, tylko tu się mi tutaj troszeczkę uzbierało tego, co ostatnio nakupowałam. Przede wszystkim zakupiłam ponownie dwa produkty do włosów, to są te same, które Wam wcześniej pokazywałam z firmy Plantur. Producent obiecuje, że to są produkty do włosów po 40. No wiadomo, jak jakieś tam efekty siwienia są, przeznaczone są do włosów ciemnych, mają też jakieś tam ekstrakty, które mają zapewnić, wzmacniać samo rośnięcie włosów, cebulki mają być oczyszczone. No takich tam cudów nie zauważyłam, bo nie uważam, że te akurat rzeczy dwie przyczyniły się do tego, że tam włosy mi odrastają w pewnych miejscach. Tak jak Wam mówiłam, tutaj to wszystko zawdzięczam kolagenowi i jego, ten, który je piję, który bardzo systematycznie stosuję. Samo przyciemnienie włosów jest widoczne i to przyciemnienie to nie jest takie stricte farbowanie, tylko takie naprawdę przyciemnienie włosowe i te włosy wtedy siwe aż tak się nie rzucają w oczy, ale to nie jest zabarwienie tych włosów. Odżywka sama w sobie bardzo ma silne właściwości farbujące, również skórki i tutaj wszystko naokoło paznokci i dłoni, także ostatnio musiałam nakładać to wszystko sobie w takich jednorazowych foliowych rękawiczkach, dlatego że zauważyłam, że no to nie mogłam tego za żadne skarby odszorować. Bardzo polecam tę serię, bardzo mi się fajnie sprawdza, ja kupuję jak jakaś tam jest promocja, można sobie zawsze jakoś tam na tę promocję trafić. Średnio mi chyba starczył te dwie rzeczy starczyły, szampon na dłużej, bo na pewno na ponad 2 miesiące, a odżywka troszeczkę szybciej, ale też staram się nakładać tutaj w obrębie tych siwulców, gdzie są siwe włosy, a na resztę włosów nakładam inną odżywkę, ale to tam w zależności jak mi się chce. Następnie kupiłam sobie pierwszy raz witaminy z Skrzypovity, czy tam nazwijmy je suplementami. I to są takie suplementy, które to był jeszcze taki prezent, taka odżywka do paznokci w takim olejku, ale w takim pędzelkowej wersji, więc bardzo fajna, taka do zmywania, nazwijmy to tak, bo to nie jest jakiś lakier do paznokci. Słuchajcie, bardzo fajne witaminy, ja je stosuję już od dłuższego czasu, więc to nie jest tak, że to jest jakaś nowość. Zostały mi tylko tutaj dwa listki, było 56 tabletek powlekanych. Powiem Wam, że będę stosowała na pewno te witaminy, bo one mają tutaj jakieś witaminy młodości, mają <laughs> dopomóc jak najbardziej, ale tak zauważyłam, że skóra jest jakaś taka bardziej naoliwiona, napięta po nich, odkąd je spożywam, albo po prostu mi się najzwyczajniej wydaje. No, w każdym razie na pewno będę przedłużała suplementację tymi witaminami, a kupuję tutaj je oczywiście w jakiejś polskiej aptece online. Następnie przyszły oczywiście moje subskrybowane dwie rzeczy i to jest mowa o tym kolagenie z Velgard i z tej firmy, tej samej kupuję cały czas te same suplementy Vitaflora przeznaczone dla kobiet. Tutaj jest akurat napisane, że to są biokultury bakterii kompleksowe, czyli tam bardzo dużo chyba, nie doczytałam się teraz akurat, żeby Wam tutaj przedstawić. Jedna szczególna bakteria, druga i trzecia, <laughs> ale mam takie długie nazwy, że nie będę teraz się tutaj, nie będę ślabizowała. To akurat chodzi o naszą ochronę, wiadomo, kobiecą, jak również i jelitową, i dokładnie jeszcze mówiąc, to na pewno są jakieś właściwości, tam można sobie doczytać, które uodparniają, wspomagają naszą odporność, także jak najbardziej na tak. A poza tym, no i też już stosuję to pół roku, a poza tym to mój ulubiony ten kolagen, o którym Wam mówiłam. Mówię ulubiony, dlatego że stosuję go od pół roku i to jest produkt, który mi się naprawdę bardzo sprawdził. Ostatnio Wam mówiłam o moich ulubieńcach rocznych, dlatego że uważam, że przyczynia się do wielu rzeczy, między innymi do tego, że stawy są bardziej naoliwione. Dodatkowo zauważyłam wzmocnienie tutaj dowłosowe, nawłosowe. Tutaj te wszystkie moje łyse placki, które zawsze były takie łyse i te włosy nigdy mi tutaj nie rosły, zaczęły w pewien sposób rosnąć. Część z nich już mogę sobie nawet złapać tam, żeby związać, a część z nich jeszcze jest taka krótka, nieporadna. Dodatkowo zauważyłam, że płytka paznokciowa jest bardzo wyrównana, nie mam żadnych takich wzniesień, uniesień, dołków, zawsze miałam z tym problem. I myślę też, że skóra wygląda dużo lepiej, ale to tak wiadomo, to nie są jakieś badania kliniczne, tylko ja tak sama po prostu u siebie zauważam. Następnie kupiłam oczywiście następne Ava Laboratorium, te moje ulubione ampułki i to są ampułki z kwasem hialuronowym, witaminą PP. Lubię nakładać po domowej mikrodermabrazji te ampułki raz na 2 tygodnie, wszystko w zależności od tego, jak tam skóra tego wymaga. One niestety mają jedną wadę, ponieważ te ampułki mają, ja kupuję na eBay, mają tutaj takie, to są takie szklane ampułki, przez co zawartość tej ampułki musimy zużyć na raz. A jeśli chodzi o właśnie następne ampułki, które kupiłam, które są lepiej co zapakowane, to są właśnie z tej Farmony, o której Wam wcześniej wspominałam. To jest następna porcja, tu jest aż 10 ampułek po 5 ml, można sobie dzielić te ampułki, bo tutaj spokojnie można sobie to ściągnąć i używać dalej. Ja używam do mojego nakładacza tego ultradźwiękami, mam taki specjalny też żel do tego. Po jakimś czasie, po nałożeniu takiej ampułki, warto najzwyczajniej w świecie sobie to wetrzeć tym nakładaczem. A dlaczego wzięłam te? Dlatego, że uważam, że świetnie sobie radzą jak taki naprostowywacz i długo długorazowe, wielorazowe nakładanie tego produktu zauważyłam duże efekty po wielu razach używania tego produktu. Mianowicie dzięki tym peptydom uważam, że ładnie mi się naprostowała skóra, szczególnie szyja i dekolt, także będę stosowała. Nie są to jakieś mega drogie produkty, dlatego że porównując do, oczywiście nie można porównywać, dlatego że zabiegi, a chciałam bardzo porównać do zabiegów w gabinetach medycyny estetycznej, więc porównując te ceny w gabinetach medycyny estetycznej, to nie ma to porównania, dlatego że to chyba kosztowało 17 funtów z przesyłką, też kupowałam na eBayu, ale chodzi o to, że najzwyczajniej w świecie to i tak się opłaca, jeżeli robimy to domowymi sposobami, tylko nie do końca wiem, czy można porównać je do oczywiście gabinetów kosmetycznych. Na pewno nie można, ale ja to lubię, robię w domowym zaciszu i myślę, że to też przynosi efekty w jakimś tam stopniu. Następnie z tej samej strony, bo to była w ogóle strona, na której kupiłam sobie fajne kosmetyki, o których Wam zaraz powiem, nowości w mojej pielęgnacji, na eBayu. Kupiłam sobie z firmy Apis kilka rzeczy i właśnie między innymi tutaj to zamówienie też stamtąd jest. Firma Apis, ktoś mi ostatnio z Was mówił, żebym spróbowała koniecznie ich kosmetyków. Oczywiście nie kupiłam ich od razu, ale padło na kilka rzeczy i mówię Wam, co sobie kupiłam. Przede wszystkim kupiłam sobie krem na dzień. To nie jest krem, który jest, jakby to powiedzieć, to nie jest krem, który jest jakimś SPF, więc ja szukałam jakiegoś kremu z SPF. Nie, dlatego że ja szukam kremu z SPF, tego mojego ulubionego i do innego nie będę na razie wracała. Chodziło mi o krem, który jest fajny, który się fajnie sprawdzi pod makijaż, który wygładzi skórę i będzie miał jakieś dobroczynne działanie w postaci wyjątkowych składników. I tak padło na ten krem z Apis Lifting Peptide i to jest jakaś seria liftingująco-napinająca, <laughs> liftingująco-napinająca z Snap 8 peptydem, który ma silne działanie właśnie takie dla skóry dojrzałej. Kupiłam sobie z tej serii też, bo tam była promocja chyba na taki duo, o ile się nie mylę. Czy była promocja, czy nie, ale to nie było też wysoka cena, bo coś około 25 funtów za dwa produkty. Padło również na serum pod oczy z tej samej serii i powiem Wam tak, po miesiącu stosowania, bo to kupiłam gdzieś miesiąc przed świętami, na pewno miesiąc przed świętami, po miesiącu stosowania zauważyłam u siebie bardzo ładne wygładzenie. Dodatkowo ten krem świetnie się sprawdza jako krem taki pod makijaż właśnie typowo wygładzający. On bardzo ładnie napina skórę. Czy to serum wyjątkowo napina? Nie jestem do końca przekonana, czy to nie jest też zasługa tego kremu, który też tam ląduje, ale bardzo przyjemny nawilża i uważam, że troszeczkę ta mimika jest ograniczona w pewien sposób. Ja wcześniej używałam tego peptydu, o którym Wam wspominałam, tego Snoxin, Soxin, teraz już tak do końca nie pamiętam nazwy.
<laughs> Zaraz sobie przypomnę, ale on mi zaczął przesuszać strasznie strefę pod oczami, więc przestałam go używać, a że skończył mi się ulubiony mój Matriaxyl, to mówię, spróbuję czegoś innego. Padłem na firmę Apis i jestem z tych produktów dwóch zadowolona. Bardzo ładnie wygładzona skóra, zmarszczki są również takie uspokojone, także o ten efekt mi chodziło i ten efekt został osiągnięty. Dodatkowo z tej firmy Apis, na tej samej stronce, kupiłam sobie dwie rzeczy. I to też nie było takie jednorazowe zamówienie, bo na pewno te dwa produkty, o których wspominałam wcześniej, przyszły w ogóle osobno. Jakoś tak stwierdziłam, że bardzo mi się fajnie sprawdzają i dlatego kupiłam coś jeszcze. Przede wszystkim dwie maseczki i jedna maska algowa i o tej masce algowej zaraz też powiem. Tu jest maseczka też do całej cery dojrzałej i jestem pod wielkim wrażeniem. Ta maska jest świetnie napinająco, rozświetlająca. Ja sobie nakładam więcej niż na 15 minut, tu producent mówi, żeby po 15 minutach jednak zmyć ciepłą wodą. Ja tam do pół godziny nawet trzymam tę maseczkę. Powiem Wam, że cena jest, cera, nie cena, cera jest mega nawilżona. Cena też jest taka przystępna, bo coś około 9 chyba funtów albo 11, jakoś tak pi razy drzwi, bo dlatego, że nie pamiętam konkretnie. Zresztą można sobie na stronkach zerknąć. To jest napisane, że to jest ekskluzywna terapia, perła, złota alga, kawior, silne właściwości nawilżające. I tak, 8 miesięcy możemy tę maseczkę zużywać. Zobaczcie, to jest aż 200 ml. Ja sobie ją nakładam oczywiście tutaj aż po dekolt sam, dolny. Także, no tak, żeby ta skóra była napięta, nawilżona, nie tylko koncentruję się tutaj na twarzy, a resztę zostawiam w spokoju, tylko tak staram się, żeby nawet coś tam na rękach zostało, żeby ta skóra była mocno nawilżona. Ta maseczka jest naprawdę świetna, bardzo ładnie nawilża, bardzo ładnie ma właściwości takie nawilżająco wygładzające. A jeśli chodzi o tę maseczkę, to jest naprawdę takie cudo magic, la magic, z angielska tak mi się nazwało to. To jest maseczka napinająca właśnie z tym Snap 8, z tym peptydem. I tę maseczkę trzeba nałożyć na 15-20 minut, po czym zmyć letnią wodą. I jest to takie mega nawilżenie, wygładzenie. Nawilżenie może jest złudne, ale wygładzenie jest, tak jakby ta skóra zyskała naprawdę takie mega napięcie. Także i to też nie było jakieś mega drogie, też około coś 9 funtów mniej więcej, chociaż może mi się coś pomyliło. To znaczy, to nie jest jakaś może cena niska też również, ale też nie jest jakaś nie wiadomo jaka wysoka, to nie kosztuje 100 albo 50 funtów, nie kosztuje 200 zł, 250, tylko naprawdę za mega jakość jest, cena jest naprawdę niska. I ostatnia maska, tak jak Wam mówiłam, to jest maska algowa i ta maska tutaj jest, to jest cała seria z tym składnikiem również, intensywnie napinająca z kompleksem Tense Up.
I to jest ten kompleks, o którym tutaj mowa. To jest błyskawicznie napinająca maska algowa z przełomowym kompleksem, właśnie o którym mowa, jest nowoczesnym składnikiem aktywnym o wyraźnym efekcie liftingującym. I powiem Wam, że ma na pewno jakieś działanie. Ja uwielbiam maski algowe. Robiłam już ją kilka razy, może 3 albo 4 razy i powiem Wam, że skóra jest mega nawilżona i ona też nie jest nawilżona na jeden dzień, tylko również na kilka dni. Powiedziałabym na 3-4 na pewno, także to napięcie też jest na pewno bardzo widoczne i pozostaje. Poza tym, słuchajcie, skończyła mi się witamina C i postanowiłam już nie wracać do witaminy C póki co, dlatego że wróciłam do swojego ulubionego produktu, który uwielbiam. I to jest firma The Ordinary, to jest moje opakowanie, na pewno trzecie z kolei. I to jest ten pycnogenol 5%, pycnogenol czy pycnogenol. To jest wyciąg z kory sosny śródziemnomorskiej, o ile się teraz już w ogóle nie pomyliłam ze wszystkim. W każdym razie ta kora ma te właściwości, ekstrakt z tej kory, że działa wybitnie antyoksydacyjnie, porównywalnie do witaminy C, jak również wspomaga w nawilżaniu skóry. No i to jest po prostu mój ulubieniec. Są osoby, które tego nie lubią i mówią, że wręcz przeciwnie, że mają jakieś niedoskonałości po tym produkcie, że niekoniecznie ta tłustość lekka, taka ala tłustość w tym koncentracie jest taka korzystna, ale zobaczcie, jakie to takie ciemne zabarwienie jest i jest takie wyczuwalna, lekka, jak gdyby taka lepkość, ale ja to lubię, u mnie się to mega sprawdza. Oczywiście kropelka w zupełności wystarczy. Mam wrażenie, że skóra jest mega jasna po tym produkcie, albo po prostu sobie wmówiłam. Najwyraźniej u mnie się ten produkt sprawdza, dlatego że wracam do niego, także aktualnie zamiast witaminy C w mojej pielęgnacji jest pycnogenol. I to nie jest też drogi produkt, dlatego że porównując do innych rzeczy z takich ekstraktów, to tylko kosztuje, tylko mówię, 8 funtów, więc to nie jest też nie wiadomo jaka cena. Poza tym, że wciąż to jest bardzo wysokiej jakości kosmetyk, także bardzo Wam polecam. Nie zauważyłam, żeby mi się skóra robiła mega wrażliwa po tym produkcie, bo tam też są różne opinie i mówione jest nawet, że być może skóra się stanie lekko przewrażliwiona, wrażliwa. Następnie kupiłam sobie Matriaxyl 10%, o którym Wam też wcześniej wspominałam, że będę go kupowała. Na razie go nie stosuję, albo stosuję go, jeżeli nie stosuję oczywiście tych kremów na dzień, lub stosuję go na noc, kiedy nie używam retinolu, dlatego że no, nie mogę mieszać tych różnych peptydów, bo jaki to sens by był tego, to już całkowicie bym nie wiedziała, co praktycznie mi służy, co nie, lub bym coś napsuła jeszcze. A wracam do tego produktu, bo no jest świetny, jest naprawdę bardzo dobry, a tutaj mamy go, możemy go zużywać przez, te literki robią coraz mniejsze, przez 12 miesięcy, więc na pewno go zużyję. To jest kolejne opakowanie u mnie w pielęgnacji. Kupiłam też nowy płyn micelarny. Wcześniej miałam próbkę. Na stronie Natasha Cosmetics zrobiłam zakupy. Z moją koleżanką robiłam, <laughs> którą serdecznie pozdrawiam, i między innymi znalazł się ten płyn z Eveline, którego miałam próbkę wcześniej. Powiem Wam tak, że to jest dobry płyn, ale ja nie wiem, co jest ze mną nie tak, że jak próbka mi przypadnie do gustu, to jakiś cały produkt już nie. Zauważyłam, że w strefie tutaj niestety on mi tak nie oczyszcza dobrze skóry i tak na tyle delikatnie, jak to robi ten mój zwykły z Simple. Także ja go zużyję, ale no nie wiem, ja mam po prostu taką jakąś skórę, jak przyzwyczaję do jednego produktu, to potem właśnie tak to wygląda. Oczywiście wróciłam też do ulubionego kremu, bo mi się skończyło tamto opakowanie i to jest Farmona A-Contour dermowygładzający krem pod oczy. Powiem Wam tak, wcześniej kupiłam jeszcze coś innego z serii z Farmony, coś jakiegoś tam ze złotem, ale ten krem mi w ogóle nie przypadł do gustu, dlatego musiałam wrócić do tego, dlatego że zauważyłam, że on zostawia mi taką dziwną łuskę pod okiem. Oddałam go mojemu mężowi, także on używa i mówi, że jest dla niego bardzo dobry. U mnie zostawiał tą łuskę jakąś taką charakterystyczną, to oko było takie wyjątkowo spięte, bardzo mnie to denerwowało. I nie zauważyłam nawilżenia, także no jaki sens używania czegoś, czego nie widzę efektu. Dlatego też wróciłam do tego kremu. Ostatnio Wam wspominałam w moich ulubieńcach o tym, że mam swój ulubiony krem na noc i stał się nim The Inkey List, ten krem ceramidowy i to jest moje drugie opakowanie. Jakoś tak się stało, że wcześniej Wam nie pokazywałam tego kremu. Ja go kupuję na Amazon, cena jest znośna. Tak samo jak kupuję ten kremowy, balsamowy zmywacz do twarzy, dlatego że u mnie w Bootsie jest ciągle nieobecny na półce. A ten krem mi się świetnie sprawdza jako taki właśnie przykrywacz tych wszystkich moich suchych skórek, który świetnie nawilża właśnie strefę tutaj wyjątkowo przesuszoną przez retinol, bo jakoś tak mi ostatnio wyjątkowo przesusza strefę temu retinol, jakoś wyjątkowo bardziej niż zawsze. No i też wróciłam do swojego ulubionego kremu, kupiłam sobie Heliocare. Wersja to jest oczywiście mineralna i to jest ta wersja lekko zabarwiona, który ma w sobie taki lekki tint. Mi się te kosmetyki sprawdzają, nie uczulają, nie podrażniają, nie powodują wysypów skórnych. Makijaż się trzyma świetnie, świetnie oczywiście chronią przeciwsłonecznie. Ja stosując tę akurat teraz kurację, którą stosuję retinolem, Wiem, że muszę mieć już na 100% nałożony krem przeciwsłoneczny, jeśli wychodzę na zewnątrz. Stosuję, lubię, nie przeszkadza mi to absolutnie w niczym. Słuchajcie, następnie kupiłam sobie również 3 kosmetyki do makijażu, ale zanim Wam powiem, to jeszcze oczywiście musiałam wrócić do moich ulubionych maseczek. I to jest bardzo świeży zakup, dlatego że kupiłam je dzisiaj. Kupiłam je w Superdrugu, bo była wyjątkowo dobra cena na nie. One są zasadniczo zawsze w takiej dosyć wysokiej cenie, dlatego że one kosztują chyba coś około 3 funtów, a ja je kupiłam za funt chyba 90 dzisiaj jedną. Te maski, jak się ogląda te kanały profesjonalne dermatologicznie, to mówią o tym, że te maseczki w płacie, w płachcie, to jest po prostu wydawanie pieniędzy na nic, ale no nie wiem, no mi się te maseczki świetnie sprawdzają. Ja na przykład wczoraj miałam robioną tę maseczkę, dlatego że robiłam sobie domową mikrodermabrazję i po takim zabiegu, nazwijmy to, ta maska jest po prostu genialna, wtłoczona jeszcze ultradźwiękami, naprawdę świetnie nawilża skórę. Także ja uwielbiam te maski, ja do nich wracam i jak widzę, że moja skóra ich potrzebuje, to najzwyczajniej na świecie nakładam, nie nakładam bez sensu. Jeszcze zapomniałam Wam wspomnieć dowłosowo. Kupiłam sobie nową maseczkę, jeszcze jej nie używałam, bo wykończyłam najlepszą moją maskę na świecie, tak ją nazywam, z L'Oreal, do włosów kolorowych i kolorowych, farbowanych. I chciałam bardzo wypróbować tę maseczkę i to jest jakiś tam Charles Warrington London i to jest seria dla brunetek. Także zobaczymy, jak się u mnie sprawdzi i oczywiście dam Wam znać. I wiecie co, kupiłam sobie taką świetną rękawicę do ciała. Zobaczcie, jak pamiętacie te maseczki, takie małe rękawiczki, no takie płatki jak gdyby silikonowe do mycia twarzy, to teraz właśnie pojawiły się. Oczywiście na pewno są długo, ale mi dopiero wpadły w oko i jestem mega zadowolona. Świetne to jest po prostu. Tutaj się przytrzymuje tak palce. Można też sobie właśnie to fajnie powiesić nad prysznicem, czy gdziekolwiek na wannie, żeby to zaraz wyschło. Świetne do mycia ciała, genialne. I ja zauważyłam też, że świetnie się tym myje włosy. Tutaj tak się, nie wiem, czy taki masaż się po prostu wprowadza. No, są świetne do wykorzystania na wszelkie sposoby. Ja kupiłam swoją na Amazon, ale przecież na pewno są gdzieś indziej jeszcze dostępne. I 3 kosmetyki kolorowe, które sobie ostatnio kupiłam i uważam, że zrobiłam super świetne zakupy. Słuchajcie, muszę sobie tutaj wytrzeć nos, bo na pewno mi się odbiły okulary. Słuchajcie, na dzień dobry pokazuję Wam mój ulubiony żelik, który kupiłam i jestem z niego bardzo zadowolona. Ja firmę Benefit dobrwiowo uwielbiam. Uważam, że mają genialne produkty, bardzo długotrwałe.
Warte przez to z tej ceny, mega dopasowane do brwiowo, nie za ciepłe mają te kolory. W każdym razie to jest żel, taka miniaturka, która mi wpadła w oko i kupiłam w Bootsie. To jest 24-godzinny utrzymywacz brwiowy i powiem Wam, że on się świetnie sprawdza, naprawdę bardzo dobrze utrzymuje te brwi. Miałam wcześniej z Eveline, z Makeup Revolution wyrzuciłam, bo jakoś do końca nie polubiłam się z tym produktem. I zrobił się takie dziwnym zabarwieniu. No wiadomo, te żele czyste, no tak się zabarwiają, ale on jakoś tak wyjątkowo nie był świeży, nawet zapachowo, to go wyrzuciłam, więc mam teraz ten żel i jestem z niego zadowolona. No i słuchajcie, w przedświątecznej tam promocji tych piątków Black Friday było tych ofert nie wiadomo ile. W każdym razie padło wreszcie na ten NARS, który miałam naprawdę go na długo, długo na liście. Była jakaś 20% wyprzedaż i mówię, wreszcie kupuję ten róż. Ten róż jest przepiękny. Ja go kiedyś miałam w jakiejś miniaturce, po czym on mi gdzieś upadł, połamał się i ja już go więcej u siebie nie <laughs> zobaczyłam. Nie wiem, tam mi się po prostu taka zrobiła masakra, że mówię, nie, kiedyś w przyszłości sobie kupię oryginalny produkt. To było takie coś maciuńkiego wcześniej. W każdym razie to jest Deep Throat, firma NARS. W promocyjnej cenie jest to znośna cena, starczy mi na lata. Ten róż jest przepiękny, on wygląda bardzo młodzieńczo, bardzo świeżo, nie ma nachalnych drobinek. Wcześniej miałam coś podobnego również z firmy Sleek, ale nie mogę tego porównać, dlatego że tam nałożenie tego różu powodowało to, że poliki dostawały takiej czerwieni, takie były nachalne, a tutaj sobie krzywdy człowiek nie zrobi tym nigdy w życiu. Ma to lekki taki błysk, ten błysk jest taki lekko młodzieńczo świeżości dodaje, bardzo jestem zadowolona. Patrzę, że mi zostało jeszcze 2 minuty, mam nadzieję, że się zmieszczę, bo obiecałam sobie, że nie nagrywam takich długaśnych filmików, no ale jak widzicie, to się nie da. Następnie padło na Charlotte Tilbury. Mam nadzieję, że to się tak czyta. Od Charlotte kupiłam sobie w końcu ten bronzero rozświetlacz i to jest ta wersja light. Jestem z tych produktów bardzo zadowolona. Ja kupiłam je sobie pod choinkę i to Wam mówię, bez bicia się przyznaję, że to jest mój prezent dla samej siebie pod choinkę. Jestem z tego bardzo zadowolona. To jest bardzo subtelne rozświetlenie, bardzo subtelne cieniowanie czy brązowanie twarzy. Wow, powiem Wam, że jestem pod wielkim wrażeniem. No, cena była dosyć wysoka, ale tam też była chyba jakaś 20% zniżka akurat na to, plus kupowałam sobie jeszcze pomadkę i tak jakoś tak wyszło, że całkiem było znośnie. Także z tego produktu jestem mega zadowolona. I patrzę, że to już wszystko. Na pewno tu mi się nic nie zagubiło. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Ja mam jeszcze do nagrania ogromny projekt Denko, o którym wcześniej wspominałam, że muszę zrobić, bo mam kilka fajnych produktów, które mi się pokończyły. Do następnych filmików. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam, pa!